Cześć. W dzisiejszym odcinku chcę porozmawiać o tym, w jaki sposób można rozsądnie ocenić efektywność wprowadzonych automatyzacji w firmie. Najczęściej spotykanym wskaźnikiem efektywności automatyzacji jest zaoszczędzony czas. Próbuję się go również w jakiś tam sposób przeliczyć później na ROI. Moim zdaniem jest to duży błąd, dlatego że automatyzacja po pierwsze może dać Ci znacznie więcej niż kilka zaoszczędzonych godzin w tygodniu, a także automatyzuje się często procesy, które nie są przez nikogo wykonywane w tej chwili, właśnie dlatego, że nie ma na nie czasu. Mowa tutaj o na przykład ankietowaniu klientów kilka miesięcy po transakcji, kiedy już najczęściej się o nich nie pamięta, o poprawnym wpisywaniu danych do CRM-u albo chociażby ankietowaniu pracowników. I tutaj pozdrawiamy wszystkie działy HR, które by bardzo chciały tak robić. Nie zrozum mnie źle, oczywiście automatyzacja zaoszczędzi jakiś czas, natomiast to nie tylko o to tutaj chodzi. To, jak my podchodzimy do tej sprawy, to jest próba odpowiedzi sobie na dwa pytania. Po pierwsze, co się stało z procesem? No bo jeżeli wyobrazimy sobie taką sytuację, mamy naszą przykładową Anię, która co 5 minut, znaczy co godzinę na 5 minut przebija się przez spam na głównej skrzynce mailowej twojej firmy typu infa, małpa i tak dalej. No i przesyła dalej zapytania od klientów do handlowca, tak? No to jak zautomatyzujemy ten proces, no to mamy, nazwijmy go Romana 3000, nasz nowy bot, który robi to na bieżąco. W takiej sytuacji, jeżeli przeliczymy sobie czas Ani, no to 5 minut co godzinę, to jest jakieś 3 godziny, 20 minut tygodniowo, no nie wiem ile tam Ania zarabia, no ale powiedzmy 200 zł zaoszczędzone, tak? Czy to dużo? Mało? No to zależy, kogo zapytamy. Natomiast jeżeli ocenimy sobie proces i zobaczymy, że średni czas reakcji na zapytanie spadł o 30 minut, bo to zapytanie nie leży tam, aż Ania je znajdzie, tylko od razu trafia do handlowca, no to w bardziej konkurencyjnych branżach 30 minut reakcji na zapytanie, no to jest mieć klienta albo nie mieć klienta. Zatem jest kilka takich rzeczy, na które możemy spojrzeć, czyli właśnie ta prędkość, tak? Ale nie tylko odpowiedzi na zapytania, ale ogólnie jaki jest czas potrzebny do wykonania konkretnego zadania, jaka jest wydajność realizacji tych procesów, tak? Czyli porównać sobie, ile udało się ukończyć procesów przed i po wprowadzeniu automatyzacji, albo szerzej na przykład jaki jest koszt operacyjny na jeden ukończony proces. Możemy spojrzeć sobie na skuteczność, czyli czy na przykład więcej klientów nam konwertuje przed wprowadzeniem, czy po wprowadzeniu tej automatyzacji. No i jak dużo błędów popełniamy, tak? Bo nie trudno sobie wyobrazić, że te zapytanie od klienta czasami przez Anię nie zostanie zauważone i tam poczeka sobie, aż się klient przypomni.
W drugiej kolejności musimy sobie spojrzeć na to, co się stało z uczestnikami procesu, tak? Co się stało z klientem, czy on jest bardziej zadowolony, czy mniej, z na przykład Twojej obsługi. I można to sprawdzić przez nasze ulubione wywiady i ankiety albo przez takie bardziej standardowe narzędzia typu badania NPS, tak? I porównamy sobie nasze wyniki przed automatyzacją i po automatyzacji. No i warto również spojrzeć na to, co myślą sobie nasi pracownicy, tak? Czy oni, jaki jest wskaźnik adopcji tej zautomatyzowanej ścieżki, czy korzystają z niej, czy dalej coś tam wklepują ręcznie do na przykład CRM-u, zamiast skorzystać z tej zautomatyzowanej ścieżki. Czy są zadowoleni z tej automatyzacji, czy im się podoba, czy raczej im przeszkadza, tak, bo różnie bywa. Trzeba z tymi pracownikami również porozmawiać i tutaj najlepsze będą do tego wywiady i ankiety. Jeśli już naprawdę musisz otrzymać jakieś ROI i gdzie się wpisać, tak, i przez ten pryzmat ocenić automatyzację, no to trzeba do tego podejść na poważnie, tak? Wyznaczyć sobie ramy czasowe, które są istotne dla Twojego biznesu, sezonowość tutaj trzeba wziąć pod uwagę. Zacząć mierzyć KPI jeszcze przed automatyzacją, nadać im wartości bezwzględne i porównać je po wprowadzonej automatyzacji. W ten sposób można jakoś rzeczywiście te ROI obliczyć. Jeżeli policzymy sobie po prostu zaoszczędzone godziny, no to będziemy się mocno oszukiwać. Jeżeli interesują Cię tego typu rozwiązania i chcesz wdrożyć je w swojej firmie, napisz do nas. Link do kontaktu znajdziesz w opisie filmu.